Skibob. Skibir.
Siema, witajcie na Skatebobach. Dzisiaj pokażę wam nasz nowy pump track. No, zapraszam. Can go, boy.
Wiesz, one są takie cieplutkie? One są cieplutkie bardziej niż te moje Jansy, które miałem. Tu o, Flexing Abiba znika. Tu dziura. O skurwysyn. Trzeba będzie kleić.
Chyba git. Powiedz, coś zrobił.
Rozjebałem się. <laughs> Już tyle mogę powiedzieć. Szkoda, szkoda.
I co ci jest?
To kosteczka boli.
Która?
No, jedna tylko.
A ta.
Ta, nie, no ta.
Złom kierowałem.
No, nawet, nawet
Trzeba polać herbatką.
Ej, no. Je...
kostkę mam, kostkę mam nawet.
Ale jest trochę spuchnięta chyba.
No boli mnie chuj. Jak siedzę, to mnie nawet boli.
No nie, pewnie nie będzie widać na filmie, ale się wycurwił nieźle.
Mm. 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 Zdrowie!
Oh boy!
Już wiem. No i to by było na tyle w tym odcinku z pokazówki skateparku. Z jakiego skateparku? Pump tracku w Opolu, no pierwszego nowego. No i co, do zobaczenia w następnych produkcjach. Na razie.
Okej.
Ale kurwa cringe. Jej.